Dzień Solidarności z Kościołem Prześladowanym jest odpowiedzią na apel Jana Pawła drugiego, który właśnie prosił o to, aby być głosem tych, którzy tego głosu nie mają, czyli dzisiaj prześladowanych chrześcijan. Przez długi czas Polska, katolicy w Polsce również byli tymi, którzy tego głosu nie mieli. Przed laty to księża na zachodzie Europy stawali, mówili o polskim prymasie uwięzionym, o, o księdzu Jerzym Popiełuszko. Dzisiaj to my możemy stawać się głosem tych, którzy tego głosu nie mają. Chcemy też mówić o prawach człowieka, prawach ludzi, które są im odbierane, prawo wolności religijnej, które jest łamane w tak wielu krajach. Między innymi po to jest organizowany Dzień Solidarności z Kościołem Prześladowanym. Przede wszystkim jest to też apel o modlitwę za tych chrześcijan, którzy dzisiaj doświadczają prześladowania i dyskryminowania. W tym roku ten dzień poświęcony jest sytuacji chrześcijan w Nigerii. Zaprosiliśmy biskupa Hiacynta Egbebo z Wikariatu Apostolskiego Bomadi, który przez blisko dziesięć dni będzie przybywał w Polsce. Odwiedzi między innymi Częstochowę, będzie na apelu jasnogórskim w najbliższą sobotę dziewiątego listopada, dziesiątego listopada będziemy z księdzem biskupem na mszy świętej w Łagiewnikach. Będziemy również siedemnastego listopada na mszy w Kościele Świętego Krzyża na Krakowskim Przedmieściu. Odwiedzimy również kilka parafii na terenie Polski, aby też było możliwe spotkanie biskupa z wiernymi. Będzie również nabożeństwo za męczenników, współczesnych męczenników, szczególnie tych, którzy oddali życie w ostatnim roku. To nabożeństwo będzie miało miejsce w Poznaniu piętnastego listopada, w piątek wieczorem w Archikatedrze Poznańskiej. Będziemy modlić się za męczenników, którzy oddali życie w ostatnim tygo-, w ostatnim roku.